Czy pan ma głos, czy ja?
Się opierać na faktach. Mam, bo nie pozwolę na kłamstwa.
Ja skończę.
I skończy pani, jak pani przestanie kłamać.
Proszę o spokój.
Szanowni Państwo, zapraszam do krótkiego materiału, w którym pokażę z ostatniego czasu materiały z sesji komisji, w którym pokażę Państwu, jak pani radna Celina Szymańska mija się z prawdą, wręcz uważam nawet, że kłamie. Jaki jest tego powód, nie będę wnikał. W mojej historii kilkunastu lat pracy w samorządzie do tej pory nie spotkałem takiej osoby, która tak notorycznie, dwuznacznie by się wypowiadała albo wręcz kłamała. Nie wiem, czemu to ma służyć, natomiast uważam, że powinienem jednak się z tym rozprawić, dlatego też dzisiejszy materiał będzie temu poświęcony.
Ale póki co, ja mówię, jakie są fakty. A póki,
Fa- niech mówi pani o faktach, a nie konfabuluje.
a póki co mówię o faktach. Konfabuluje to pan, opowiadając rzeczy nieprawdziwe.
Tak, takich głupot jak pani gada, to nikt tu nie mówi.
Bardzo, bardzo proszę o spokój tutaj, Celinko.
Ale to nie, tylko nie można głupot gadać bezkarnie i liczyć, że ja sobie na to pozwolę.
Konkretnie do, proszę do, do budżetu, ewentualnie tu zaopiniowania.
Bo pani tak po prostu aż wstyd jest, że pani, co pani robi zawodowo, a jak pani, jak pani faktami manipuluje, jak pani językiem miesza i jak pani, jak pani mówi, żeby
Mariusz, proszę cię o bez tutaj dyskusji.
Fakty są takie, fakty są takie, o jakich mówię.
dwuznaczności zachować. Pani głosowała za Sopisem, czy ja głosowałem za Sopisem na Woli Mieleckiej?
Mariusz, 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 proszę nie wtrącać się do
Ja głosowałem, ja byłem, żeby Sopis tam powstał, więc proszę się opierać na faktach.
Czy pan ma głos, czy ja?
Mam, bo nie pozwolę na kłamstwa.
Ja skończę?
I skończy pani, jak pani przestanie kłamać.
Proszę o spokój. Może pięć minut przerwy.
Nie.
Bo pani kłamie i ja za to insynuuję.
Kłamie pan. Mieliśmy okazję na sesjach, na sesji podatkowej. Co roku był wzrost podatków.
I za moment usłyszycie Państwo dalszą część tego, co mówi pani radna Celina Szymańska. Twierdzi, że podczas sesji budżetowej mówiłem, że co roku były podnoszone podatki od środków transportowych oraz że ja wtedy powiedziałem, że się pomyliłem. Więc wysłuchają Państwo to, co ma pani Szymańska do powiedzenia i za chwilę to, co rzeczywiście powiedziałem na sesji i jak to się ma w rzeczywistości do słów pani Szymańskiej.
Co roku był wzrost podatków na środki transportu. Na sesji pani kierownik powiedziała wprost. Nie było od dziesięciu lat wzrostu. No to wtedy pan powiedział, że pan się może pomylić.
Nie powiedziałem, że się pomyliłem, tylko ja, ja, nie, ja się nie określiłem, kiedy były...
Powiedział pan, że się pan może pomylić.
Po...
Nie, proszę państwa, ja mam głos, skończę, nie będę
Proszę, proszę.
A teraz usłyszycie, jak na sesji budżetowej powiedziałem, że kiedyś dokonano takiej znacznej podwyżki. Kiedyś to nawet nie określałem, że to za tej kadencji, bo to chodziło mi o już czasy zamierzchłe. I ani nie powiedziałem, że kilkakrotnie czy corocznie, ani nie powiedziałem, że przepraszam, że się pomyliłem.
Wiemy, że kiedyś dokonano takiej znacznej podwyżki i wtedy troszeczkę przedsiębiorców uciekło z rynku. Że kiedyś dokonano takiej znacznej podwyżki, że kiedyś dokonano takiej znacznej podwyżki.
Myślę, że ten materiał bardzo dobrze oddaje, jak wartościowe są komentarze i wypowiedzi pani Celiny Szymańskiej, ponieważ notorycznie ona swoim, swoimi wypowiedziami W taki sposób manipuluje, aby albo były dwuznaczne, albo wręcz tak jak tutaj nawet widzimy, zupełnie niezgodne z tym, co było w rzeczywistości. Teraz przejdziemy do kolejnego fragmentu, tym razem z komisji rewizyjnej podczas kontroli bibliotek i zobaczymy, co mówiła pani radna Szymańska, a co wskazują dokumenty.
Jak ja po prostu uważam, że sensowne byłoby przeglądnięcie, yy, sprawdzenie finansowe, jeżeli mówimy o tym roku zamkniętego, który jest zamknięty, bo teraz mamy grudzień, to jeszcze tam parę dni zostało do końca roku i wszystko jest.
Tak, to właściwie końcówka.
Jest.
Ale każdą kontrolę, którą robimy, to jest kontrola tego roku.
No bieżącego roku, także to no.
I tak jest to, i tak jest to zapisane w dokumentach.
Jeżeli my określamy, nie jest w dokumencie określone, że jest to kontrola z tego roku, bo jak czytałem ten dokument, to nie ma tam, że to jest, obejmuje ten rok bieżący.
Jest określona.
W tym momencie chciałem, żeby kontrola bibliotek odbyła się za zamknięty rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a nie za rok bieżący dwa tysiące dwudziesty trzeci, który jeszcze nie jest okresem zamkniętym i jest trudniejszy do dokładnego zweryfikowania, ponieważ nie wszystkie koszty jeszcze są nam znane i spokojnie jako komisja rewizyjna mogliśmy to zrobić, ponieważ dokument, który tutaj Państwu pokazuję, mówił, że pan przewodniczący informuje pana wójta, że zarządza podjęcie kontroli w zakresie funkcjonowania bibliotek publicznych gminy Mielec i nie było tam określone, za który rok będziemy kontrolować. Był tylko podany, że zgodnie z planem ramowym przyjętym w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zostało przyjęte, że mamy te jako komisja rewizyjna te biblioteki skontrolować. Natomiast nie było określone, za jaki okres i spokojnie podczas kontroli mogliśmy zdecydować, za jaki okres to chcemy. Tutaj, jak słyszymy, dwukrotnie pani radna Szymańska mówi, że było określone w dokumentach, więc macie Państwo ten dokument z komisji rewizyjnej, który jasno pokazuje, że takiego określenia nie było. Kolejny raz pani Szymańska kłamie.
Jeżeli my określamy, nie jest w dokumencie określone, że jest to kontrola z tego roku, bo jak czytałem ten dokument, to nie ma tam, że to jest fałszywe.
I tak jest to zapisane w dokumentach. Jest określona. W sprawie bloku będę zawsze głosować za, niezależnie co pan radny będzie wypisywał na swoich Facebookach i jakie filmiki będzie o mnie nagrywał. To jest właśnie ten poziom kultury. A ja póki co jestem nauczycielem, pracuję z młodzieżą, z dziećmi, tą kulturę na tym poziomie lokalnym również tworzę i uważam, że to jest najważniejsza rzecz.
I tego właśnie się obawiam, tej kultury tworzonej przez właśnie takie osoby. Tym bardziej, że pani ma do czynienia z dziećmi, jest pani katechetką w dwóch szkołach. Zostawiam Państwu ten filmik do przemyślenia. Być może zmieni on poziom debaty, poziom e, prac w naszej Radzie. Być może nie, czas pokaże. Ja jednak po cichu na to liczę. Jeżeli ktoś chce posłuchać więcej na temat tego, co tutaj zaprezentowane zostało na tych skrótach, może łatwo to uczynić. Na moim kanale są filmiki. Tutaj w tym materiale filmowym też mieliśmy na dole datę, kiedy było nagranie. U góry w prawym rogu na zielono mamy czas, kiedy jest dany fragment.
Jeżeli przejdziemy do mojego kanału, łatwo możemy odszukać dany film i znaleźć czas, ewentualnie wtedy można sobie posłuchać znacznie szerszy zakres, do czego Państwa ewentualnie zachęcam. No i dziękuję za poświęcony czas na analizę tego filmu.